To dobrze, że matematyka wraca po 25 latach na maturę?
Bardzo dobrze.
Dlaczego?
Nie wiem, mam wrażenie, że poziom matematyki generalnie z roku na rok coraz bardziej spada i dobrze, że będzie to egzekwowane. Znaczy, wydaje mi się, że jest w pewnym okrojonym przedziale tej wiedzy jest to niezbędne każdemu.
Ja myślę, że to jest bardzo dobry pomysł, bo matematyka jest nauką, która rozwija logiczne myślenie, które się przydaje w każdej dziedzinie.
Mhm. A jak to się może odbić na zdawalności matury?
Może się odbić negatywnie, <laughs> bo nie wszyscy rozumieją matematykę, a powinni. A powinni.
No ale wtedy powinien się zmienić program po prostu w szkołach średnich, żeby było więcej tej matematyki, bo nie jest. Dla klas, które nie są matematyczne, to jest kilka tylko godzin tygodniowo. To jest nie sposób zdać tej matury tak naprawdę.
Już jestem po maturze, ale uważam, że to jest dobry pomysł, ponieważ matematyka rozwija nie tylko rozwija umiejętność myślenia, wyobraźni, no i powinny być.
A jak myślisz, czy matematyka jest uznawana za trudny przedmiot? Jak to się odbije na zdawalności matury?
Znaczy, z tego co słyszałem, to też matura ma być przez to prostsza, że ma być dla wszystkich, więc myślę, że i tak była łatwa w poprzednich latach, więc myślę, że wszyscy i tak powinni zdać.
Z jednej strony myślę, że w pewien sposób jest to dobry pomysł, ponieważ uczniowie uczyli się praktycznie tylko przedmiotów kierunkowych i na przykład osoba, która była na studiach humanistycznych, miała problemy z tabliczką mnożenia, no to było troszeczkę dziwne, ale z drugiej strony, cóż, poziom matematyki w niektórych szkołach pozostawia wiele do życzenia, no i ci uczniowie mają rzeczywiście teraz problem.
Mhm. A co z uczniami, którzy nie mają predyspozycji naturalnych do zdawania do nauki matematyki?
No właśnie, dlatego myślę, że ta matura będzie raczej chyba takim tylko papierkiem, że raczej będzie to szło w stronę obniżania poziomu, ponieważ no, jeszcze uczniowie w dobrych szkołach jakoś sobie poradzą, ale ci, którzy są w słabszych liceach, raczej nie, więc myślę, że ta matura będzie tak naprawdę na bardzo niskim poziomie.
Uważam, że słusznie, bo <laughs> ja sam kiedyś zdawałem i to jest w kwestiach rozwinięcia ogólnego.
Dlaczego?
Jeżeli ktoś ma być inteligentem, to nie tylko w wąskiej dziedzinie, ale musi mieć jakąś wiedzę.
Matematyka to najważniejszy przedmiot?
Nie jest najważniejszy, ale jeden z kluczowych.
To byłby chyba całkiem niezły pomysł, gdyby nauczyciele potrafili przygotować uczniów do takiej matury.
A nie potrafią?
No, jak na razie to chyba to jest mały problem, bo tej takiej próbnej jakby matury w drugiej to jest klasie liceum chyba ponad połowa uczniów nie zdała.
Cieszysz się, że nie załapałaś się na obowiązkową maturę z matematyki?
Oczywiście. <laughs> Jak najbardziej. Raczej bym jej nie zdała.
Obowiązkowa matematyka. Dla jednych koszmar, dla innych słuszny krok w kierunku zmiany systemu edukacji, a może po prostu sposób na utrudnienie uczniom życia?